To chodź na te opracowania.
Na które? Końcówki czy które?
Na te końcówki. Dobra.
Na świnkę. No.
Na, <laughs> na misia. Dobra, najpierw jakieś takie zadania. Takie normalne zadania, nie takie jak na Chess kropka comie.
Okej. Jestem czarnuchem?
Tak, no.
A czemu jesteś rasistką?
Ty też. Eee...
Mordo, co ty mówisz?
<laughs> No dobra, no ty mnie tego nauczyłeś. Ja nie byłam rasistką.
Zostałeś rasistką przeze mnie?
<laughs> No tak.
Przecież to jest co najmniej kurwa skandaliczne, co ty mówisz. Dobra, ja walę kurwa to, bo to jest za darmo.
A coś lepszego?
Pionki są bardzo ważne w tej grze.
Mhm. No ale można coś więcej zdobyć, no. Zastanów się.
Po co?
No zastanów się. Hmm? Ty myślisz, a ja odpowiadam twoim widzom. Dobra, jednak nie odpowiadam twoim widzom. Żartowałam. Ty myśl. Hmm?
Nie wiem, nie podoba mi się to zadanie, nie lubię go.
No, zastanów się, no. Dobra, to najpierw łatwiejsze, to później.
Tamtego już nie robię, tamto jest jebane.
Robisz ja zaraz.
Nie ma kurwa najmniejszych szans.
Zobaczymy. No dawaj, to się uda.
To są wszystkie niefajne.
<laughs> No dobra. Te dwa ostatnie będą ci się bardziej podobały. To jest akurat białymi.
Czemu mam dwa hetmany?
<laughs> Nie no, jest git. Bo jest białymi.
Aha!
<laughs> No, dobra, jest git, jest git.
To typ ma dwa hetmany, kurwa, a ja to białymi gram?
<laughs> No tak, ale to masz dwie wieże. Dobrze ustawiłam. Dobra.
Nie, też jakieś kurwa głupie.
No jak głupio, masz dać mata.
No i co?
No dasz radę.
Ale jak tu, jak, jak tu zagram, to mi zbije.
No i co dalej?
No to tu zagram, to się kurwa wróci, no i co?
No dobra, no i co dalej?
I go pierdolnę w głowę.
Dobra, no i wtedy co będzie?
Football Team kropka p l. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
No i wtedy będzie tak zwana musztarda po obiedzie.
I będzie mat. Dobra, dobrze. O to chodziło, widzisz? To był... I gdzie teraz? Dobra. I mat. Dobra, udało się, przeżyliśmy. Białymi. Jakiś najlepszy ruch? Niekoniecznie się tutaj zdobywa, ale po prostu taki najlepszy ruch.
No to super, to się nawet nie zdobywa, tak?
<laughs> No nie, nie no.
Jest dobrze. Po prostu atakujesz go. I pewnie dajesz mata.
Że wybicie tego, czy co?
No ale to będzie wymiana, a coś takiego wiesz. Bardziej atakującego. On ma słabego króla na pewno, więc jakoś musimy atakować. No, jakie są pomysły?
No nie mam żadnych pomysłów, co tego pionka mam wybić i potem jakoś tu wchodzić wieżą, czy co, bo to takie już, wiesz...
No jak takie już wiesz? No, jak otworzyć mu króla? Czasami można coś oddać.
Że tego zbijamy?
No, otworzysz mu króla. I teraz ważne, a co jak odbija tutaj?
To pionkiem.
No tak, pionkiem nie wymieniamy hetmanów, bo jak nam zbije, no jak nam zbije powiedzmy.
No to szach.
No jak odejdzie królem, to co gramy?
No tu.
Dobra, no może być tam, bo było kilka matów. Udało się, przeżyliśmy i wracamy teraz do tamtych zadań.
Tamte są skurwiałe.
A dobra, jest jeszcze to.
E.
Czarnymi.
Jezu.
To też jest łatwe. No spokojnie.
Z czego ty się kurwa cieszysz?
<laughs> Przepraszam. Po prostu zaczęłam czytać jakieś głupoty.
Co przeczytałeś mądrego?
Nie no, nic mądrego. <laughs> Nic mądrego jednak. Hmm.
To co, tu szach?
No może coś innego?
No to, no to po chuj mnie pytasz, jak wiesz lepiej.
<laughs> No dobra, no ja cię nie pytam. Ale dobra, spokojnie. Co liczysz najpierw? No jakie są? Pokaż.
No taki, to, taki, taki, taki,
I jeszcze jakiś? No. I jeszcze jakiś?
taki.
No dobra. I który jest optymalny?
Pewnie ten.
No bo jak odejdzie królem, ma w sumie jedno pole, musi iść tu do góry, to co robimy? Myszka nie działa.
Gdzie do góry? Tu musi iść.
No właśnie, tu chciałam zaznaczyć, dobra. I co wtedy?
No walimy go w dziąsło.
Jest mat, widzisz? To nie było takie trudne. Teraz wrócimy do tych trudnych.
Nie no, te są skurwiałe, to jest, to, to jest hejterstwo zwykłe.
Ale poradzisz sobie, no. Spokojnie. Jakie jego figury są niebronione? No, w sumie sporo.
No, połowa, no.
No ale które?
No ten, ten.
No i te wszystkie tam na dole. No, to da się jakoś je zaatakować?
Zawsze się da.
No to jak?
No da się tak, da się tak, da się tak, znaczy tak, y, tak, tak.
Jak jeszcze?
No, wie, no w sumie jeszcze tak i jeszcze tak się da.
No dobra. Jeden z tych ruchów jest dobry.
Co ten?
Bo teraz atakujesz i hetmana, prawda?
Tak.
I gońca, więc zdobywasz figurę. Hmm? Ma to sens?
Przecież sam to wymyśliłem, no to jak to ma nie mieć sensu?
<laughs> No wiem, że to wymyśliłeś. Nie było aż takie trudne. Poradziłeś sobie, jest dobrze. I teraz jeszcze ostatnie. Hmm? Ostatnie i koniec zadań, bo już mi się znudziły.
Nie, mi się już znudziły.
Hmm?
Nie no, generalnie to mu szacha dajemy na czoło, no.
No dobra, ma to sens, bo co atakujemy?
No króla.
I?
I pionka.
Nie, no dobra, gońca, gońca, tak.
No, zaznaczyłem ci tego pionka.
Tak, tego pionka. Dobra, ogólnie to jest dobry pomysł, tylko trochę w innej kolejności.
To najpierw zbijemy.
No, dokładnie, no bo ten skoczek bronił gońca, on odbija i teraz gramy co?
To.
To co mówiłeś. Dobra, bo tam po prostu um, byś nie zdobył tej figury, gdybyś zagrał najpierw. Pewnie by się zasłonił. No i teraz po prostu to nie działa, ale dobra. Wymyśliłeś, udało się, jest super. E, grasz ze mną teraz. Hmm?
Na Chess kropka comie, tak?
Tak. Na ile czasu?
trzy plus dwa.
dziesięć czy piętnaście?
trzy plus dwa?
dziesięć minut, dobra. Ja zaproszę.
Mówię, o Jezu, o nie.
No. Ja tak robię. Też patrzę twoje mecze. Dobra, co ja chcę?
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
Okej.
Gutek przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Dobra, bo musimy powtórzyć ten debiut.
Jebać fałszywe kurwy.
Bo na jeden ruch zapomniałeś. Na to. To jest najlepszy ruch dla czarnych. I co mieliśmy grać? Najpierw mi powiedz, później zagraj.
O Panie, to
To.
Nie.
Ty na mnie spojrzałeś.
Jak nie? Zajebisty jest.
No nie.
trzy Asful trzy przesyła dziewiętnaście złotych i pięćdziesiąt groszy.
Miałeś odejść skoczkiem tam na B trzy, żeby mi zaatakować gońca.
Witam, witam, test poproszę małpkę.
Hmm?
Ale nadal ci atakuje, stary. Zaraz ci bije z odsłony.
No, no dobra. <laughs> Nieważne, wrócimy do tego.
No dobra, no to... Ty graj, przestań jęczeć, bo ty...
No dobra, no. Ojej, <laughs> nie chciałam iść tutaj, ale może być. <laughs> Dobra, no teraz twój plan się powiedzie.
No i co? I, i dostałeś na dziurę i masz figurę w plecy, stary, w piątym ruchu.
No, no dobra. Ale dobra, no okej. Ale to był przypadek.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
Mashiti przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Kolega się pyta, czy Weronika jest woa.
Tak. Nie, nie, nie jest wolna.
Tak.
Jesteś wolna czy nie?
A co to za pytania?
No normalne pytania, sympatyczne z czatu, przestań jęczeć.
To skomplikowane.
Okej. Nie dziwię mu się.
<laughs> Hej. Niemiło.
Okej. Czy wczoraj miałaś chłopaka, a dziś to skomplikowane, tak?
Czy ja wyglądam staro?
Tak.
Okej. <laughs> To nie było najmądrzejsze. No dobra, dobra. Git.
Wyglądało dziwnie w każdym bądź razie.
<laughs> Liczyłam, że obronisz pionka.
<laughs> Tak umiesz liczyć, to nie licz na mnie, nie?
<laughs> No dobra, no. Coś tam zauważasz. Dobra, no to muszę coś wymienić. Może to... Może wygram na czas. Dobra, bo groziłam ci widełkami, ale jest git.
Eee...
Chociaż... No dobra, masz dwie figury więcej. Poradzisz sobie.
Przestaniesz jęczeć?
<laughs> Nie jęczę. Może jestem taka zmęczona. No i czemu zagrałeś tak szybko? Co mi podwaliłeś?
Nic.
Hmm?
A, wierzę przez przypadek.
Przez przypadek. Hmm.
Nie musisz jej brać!
No nie wezmę. Już weź. Już dam ci, dam ci spokój.
<clears throat>
Opowiedz jakiś żart.
Brakuje ci...
Słucham?
Brakuje ci czegoś w życiu?
Tak.
Okej.
No dobrze zagrałeś. No dobra. To jest remis, ale zobaczymy, jak to zagrasz. No ważne, żebyś miał swojego króla przed moim pionkiem i go blokował. I wtedy będzie remis raczej, na pewno. Poradzisz sobie. No dobra. No dobrze zagrałeś, no. Już weź tego pionka.
Haha, mój pionek!
No dobra, no po prostu remis. Pokojowo.
Znaczy tak jak pokojowo.
E, oddałem ci dwie figury.
To nie ma znaczenia.
No, tak.
I jeszcze nie wziąłem ci wieży, a i tak zremisowałem. Ale dobra, nie oceniamy. Hmm? Weź tam przegląd. Ale teraz ja nie widzę twojego streama.
To nie jest moja wina.
A może jednak, a jednak widzę.
Wiesz, ty kręci...
Dobra. Przegląd.
W grze środkowej wykręciłaś pięć i pół kurwa dokładności.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. I w debiucie sześćdziesiąt siedem.
No bo podwajam figurę.
No.
<laughs> No bo mówiłam, że, że to był misklik.
Ja wiedziałem, że ten pionek był słaby, jak już go zagrałem.
No tak, tak. Znaczy, tu i tak była wygrana, ale niepotrzebnie oddawałeś mi wszystkie pionki. No i ja gram po tej stronie, gdzie mam przewagę. Tu ci mogłam wziąć wieżę. Hmm.
Nie, było równo. Ogólnie było równo.
Tak, było równo. Dobra.
La, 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 olbrzym idzie. La, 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 la. La, la, olbrzym idzie. La, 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 la.